Cześć, witam Was w czwartym odcinku naszej jesiennej serii Przez zasłonę czasu i śmierci. Witam też nowe osoby, które się tu pojawiły w tym ostatnim tygodniu. Rozgoście się, mam nadzieję, że spodoba się to, co tutaj dla Was tworzę. Słuchajcie, odcinek czwarty już, a tak w ogóle, szczęśliwego pierwszego dnia jesieni, 23 września. Hello, hello, jak tam u Was, jak tam u nas? U nas trochę chłodniej, wreszcie czekamy teraz, aż liście zaczną zmieniać kolor. Ja już dzisiaj jadę po swoją pumpkin spice latte i celebruję ten dzień na maksa. Ale wracając do naszej serii, czwarty odcinek, no, już się zaczyna robić poważnie. Maria już troszkę więcej wie na temat tego, jakie ma składniki do eliksiru życia, tak, nieśmiertelności. <laughs> Ma zdobyć. Słuchajcie, między innymi jest to eliksir młodości. Eliksir młodości można kupić za punkty. My mamy tych punktów już o 2000, super. Chyba potrzebujemy 3000, żeby zdobyć dwa eliksiry młodości, no bo musimy ożywić dwa duchy. I mamy tu też, no czyli trzeba spełniać po prostu swoją aspirację. Ambitna studentka dla Marii, czyli osiągnij trzeci poziom umiejętności analizy i dyskusji. I to właśnie chcemy teraz zrobić jeszcze przed zajęciami. Jest poniedziałek. Dzisiaj w ogóle są zajęcia od za 5 godzin. Za 5, ok, o 13:30 zaczynamy. Także Maria już leci do ćwiczyć analizę i dyskusję. Tylko znajdę to urządzonko, nie, podest, nie? To jest ten podest. Czy to tu w ogóle jest? O, powinno być, nie? Jest, dobra, ćwicz. Ćwicz dyskutowanie, ja przyspieszę. Okej, także zaczynamy właśnie już poniedziałek. O, mamy. <laughs> Nie wiedziałam, że to pójdzie błyskawicznie. Trzeci poziom. Co jest następne? Osiągnie piąty poziom. Ok, uczęszczaj na wykłady gościnne. Ukończ kurs z najwyższą oceną. No to zobaczymy, czy nam się to uda, bo zostało nam jeszcze właściwie nie wiem, bo my zaczęliśmy w środku tygodnia, więc chyba na pewno dzisiaj są normalne egzaminy, normalne zajęcia i myślę, że w środę też są jeszcze normalne zajęcia, albo że może być ten egzamin. No dobra, ale co tutaj? Uczęszczaj na wykłady gościnne i ukończ kurs z najwyższą oceną. Kliknij na salę uczelni, by udać się na wykład gościnny. Dobra, to będzie trzeba zobaczyć sobie po prostu.
Dzisiaj na te swoje wykłady. To Maria, weź tu jeszcze może troszeczkę podyskutuj.
Two. Sibafa on two. Zafa Fla.
Dobra, podyskutuj, a ja sprawdzę to, bo jesteśmy na terenie...
Parsagop Wema. Barumas
Nie, nie jesteśmy chyba na terenie uczelni. Nie, jesteśmy na terenie tego miasteczka, czyli tutaj, oj, przepraszam, czyli tutaj nam się nie uda sprawdzić, o co to jest.
Ingauduba. Mushka.
Zablokuj dla, to są prawdziwe drzwi.
Karul Waba.
Ach, to są prawdziwe drzwi. Myślałam, że jakieś takie, wiecie, w ścianie do tajemniczego pokoju.
Conqueroo. Philaba Pibua. Conqueroo.
<laughs> A kto to?
Vipaten.
Jacyś założyciele Akademii.
Ogarom.
Dobra, więc Maria, wiesz co, na razie sobie to opuścimy, tak?
Rinshu Tunkupu. Vinba.
O, nie, nie.
Arfin Quest. Bonja Shinoi.
Przerwiemy i zobaczymy, czy można na te wykłady gościnne uczęszczać.
Yishukwe. Vipaten.
Jesteście w tym klubie studenckim, tu też jest ten pomysł, to też możemy przychodzić. Właśnie, jest tu może więcej też ludzi, z którymi się mogły zapoznać. O, kto tutaj wymazał? Obejrzyj, zwróć, wyczyść, wyczyść, bo to chyba zrobili ci, chociaż ja nie wiem. To jest nie... O, uczęszcz w wykładzie, wróć między 17 a 19. Dobra, czyli musimy przyjść wieczorem po zajęciach. Weź udział w umiejętności praktycznych. A nie, my nie mamy chyba tyle kasy, żeby to zrobić. A nie, mamy. <laughs> Można by wziąć. Okej. Dobra. O! A kto to jest? Czy to jest jakiś duch profesora? Wesołe, przyjazne powitanie. Zostaw to. Ej, a może on coś by nam mógł powiedzieć, coś o życiu nieśmiertelnym? W ogóle chciałam też... Uuu, to się świeci. On chyba umarł z tej, nie? Umarł z czego? Ze starości. A może też by chciał jakiś tam eliksir życia.
<laughs> Dag Dag.
<laughs> Ej, Felix, dobra, pokaż, rozmawiaj o najnowszej książce.
Yathruya Rolshba.
Mamy o ulubionych, okej, zapytaj o zawód, opowiedz dowcip, dobra.
Wexenos. Una Pisella.
Może też by chciał ten eliksir nieśmiertelności, a on, no ciekawe, a jak umarłeś?
Brongi? DZ Bob.
Zaproś do rodziny. Mój trzeba się zaprzyjaźnić. Narzekaj na profesora.
Oh.
Ostatnio nie chciał nam w ogóle pomóc, ale ubaw ludzi zabawnych simów. Maria zaprzyjaźniła z zabawnym simem. Okej, fajnie, ale ten pasek leci, co?
Dabishi Slekam? Kuya.
Pochwal szczerze, dobra.
Gonzabuna. Arps. Aga Aga.
Felix jest bezrobotny. Ej, a co wy macie jakieś serduszka? Nie.
Tripna.
A, uczucie, okej, dobra, zabawne te.
Vinsla. Shuna.
Dobra. <laughs> Okej.
Dopa Harfit.
O, maskotka. Zapomniałam w ogóle, że tu się takie studenckie życie toczy. Zapomniałam o tym zupełnie. Dobra, ja może już teraz przejdę do tych... Do czego? No, musi po prostu iść na swoje zajęcia. Katarina znowu dzwoni.
Po rozmowie sobie stwierdzam, że lepiej będzie, jeśli się nie spotkamy. Dzięki za radę. Okej, Katarina w ogóle ciągle do nas dzwoni i ciągle chce jakieś rady. Maria jeszcze wzięła się trochę za naukę do kursu, żeby tą ocenę sobie polepszyć. Zobaczymy w ogóle jak tu... O, zajęcia za około godzinę. Dobra, no to akurat można sobie tutaj... Ale Maria tu pasuje, co? Te książki, komputer, ten strój. Aż normalnie jej walnę chyba fotkę, ale tu jej pasuje taki wystrój, taki w ogóle klimat, pełno tych książek. Może w tych książkach też by coś jeszcze można było... O matko, rachunki. Molly dzielnie pracuje na te rachunki. O, czas do szkoły, czas do szkoły. Dotrzyj wcześniej na zajęcia. Maria jest po zajęciach i już od razu chce wziąć się za odrabianie lekcji, ale też tu pięknie jest, co? Uuu, fotka, fotka, fotka. 17 wybiła. Spróbujmy wziąć udział w tym wykładzie gościnnym. A, to trzeba płacić. Dziedziny nękanie, wykład gościnny z dziedziny inżynierii i prawo, edukacja, prawo i inżynieria. Nie wiem. Przygotowanie się do egzaminu, nie, no, to nękanie mnie interesuje. <laughs> 40 simoleonów. No dobra, tyle możemy wydać. Ciekawa jestem, co Maria z tego wyniesie w ogóle. Ej, strasznie tu dużo duchów, nie? Kto to jest? Fajnie, jesieniarska seria, tyle duchów. Hello? Już drugi. A w ogóle chciałam wcześniej jeszcze w nocy pogadać z naszym rodzeństwem, ale nie przyszli. Jak zawsze przychodzili, tak teraz nie przyszli. Maria, jeszcze trochę jej zostało. Czekamy. Maria poczuła się poruszona zaangażowaniem mówcy w ukrócenie dręczenia nie tylko w szkołach, lecz również gdzie indziej. A, okej, czyli to jest nie jak nękać, tylko jak zaprzestać nękania. Okej, ja myślałam, że jak nękać. <laughs> Czyli to koniec, tak? Na dzisiaj, w sensie coś tu nam się udało, 2200, dobra, super. Jeszcze tylko trochę trzeba ustawić tych, co zrobić? Uzbierać tych punktów. Dobra, słuchajcie, wracamy do domu, no już dzień na uczelni za nami. Wróciłyśmy do domu, słuchajcie, od razu pójdziemy tam zacieśniać więzy z Martą i z Sebastianem. Uwolnię, opłakuj, nie? Cały czas trzeba opłakiwać. I złóż ofiarę przodkom. Ja nie wiem, czy to coś daje, ale spróbujmy. Robimy wszystko, co można. Może w nocy Marta przyjdzie i uda się z nią też pogadać, jak właściwie w tych zaświatach tam jest, jak to wygląda. No przychodzi, no to czemu nie gadać, tak, nie? No. A może ona nie chce wcale wrócić do życia?
Zapytajmy ją o zdanie. Jej zdanie jest chyba tutaj dość ważne. Powiedziałabym nawet najważniejsze. Molly, jesteś w domu? Jesteś, co robisz? Nawet w ogóle nie wiem. Molly została dzisiaj awans, wiecie? I jest, uwaga, kawową artystką. Tak jest. I nadal pracuje od 5 do 7. Ale na razie do awansu nic nie trzeba, żeby robiła. Pijesz sobie wodę, a może wiesz co, posprzątaj to. Czy ty możesz, umiesz coś nam ugotować? Molly, moja droga, chleb mleczny. Jajka na toście niech będą. Maria, jak tam? Opłakujesz ich nadal. Myślę, że zaraz też pogadamy z Molly. W ogóle przez cały dzień się nie widziałyśmy. Już jest po 20, a ty byś musiała jeszcze jakieś zajęcia. Nie, bo ty nie masz jutro pracy, zajęć. W środę, czyli jeszcze zajęcia, lekcje możemy obrobić później, dobra? Niech ona tutaj sobie nad nimi płacze. Też w ogóle trzeba by trochę powiedzieć, jak ta sytuacja wpływa właśnie na Molly, no bo jednak to zadanie, którego podjęła się Maria, no jest bardzo ambitne i takie też zabierające czas, nie? No ona ciągle gdzieś jeździ, ciągle gdzieś coś sprawdza, też studiuje. Nie ma jej właściwie w domu. Molly pracuje tylko od 5 do 7, siedzi i może różne tam myśli jej mogą przyjść do głowy.
Oh.
Molly, ty nie masz wyższego gotowania, moja droga?
Grinza.
No, drugi poziom. Dobrze, dobrze.
What up?
Troszkę przypalony tościk, to nic. I jeszcze, o, skończyłaś, brawo. Dała wyraz szacunku. No, może ktoś tu przyjdzie. O, ale ty będziesz teraz, zjecie sobie razem, co? Widzę, Molly zaraz przygotuje, to sobie zjecie. Dziewczyny nie jedzą przy stole, tylko tak w kuchni po prostu.
Vanessa Lebe.
To niech Molly też przygotuje. Molly od razu widzi, że Maria jest smutna, to niech ona porozmawiają o smutku. Ej, przeproś. Ej, one się ciągle coś kłócą, ja tego nie widzę. Osobista rozmowa. A, wy macie te rachunki.
Marik Poshima?
To jeszcze je spróbujemy zapłacić potem, co?
Oh, Tinkwell.
Molly też widzi po prostu, że no widzi, że jest ciężko, nie?
Wizo, Boy.
Ale myślę, że się dogadują dziewczyny.
Branka Planovo.
Cebu.
Lavar.
Oh, Kutuni.
Tina.
Yathruya Vobe.
Pewnie...
No Quimbo.
O, Barbara.
Vipin Belifa.
Ah, Finesse.
Czy spędzą trochę czasu
Shirsha.
Goyim.
razem?
<laughs> Da buste.
Zaraz to się... Zdobyte odczucie. Naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu.
No pay
Dobra, czyli nie jest chyba tak najgorzej, co? Bo teraz o smażonym serze rozmawiacie. <laughs> No Maria mówi, że po prostu no musi zdobyć te punkty i musi teraz ciężko nad to pracować. A jeszcze pomyślała sobie, że powinna zacząć też szukać kolejnego składnika i iść za tropem szukaj w pobliżu wody. Tam był ten anioł morski, nie? Więc zaraz też Maria usiądzie do kompa. Wiesz co, ale ty, księżniczka, sprzątaj to po sobie. No. Usiądzie do kompa i zrobi szukanie po prostu w sieci. Myślę, że wpisze te hasła i może coś jej się uda znaleźć. To chodź od razu, jesteś bardzo smutna, no to na ten smutek opłać rachunki. Zacznijmy od dorosłego życia. Maria już opłaciła rachunki i jeszcze wzięła się za szukanie jakiejś informacji w internecie i zobaczcie, zobaczcie, co ona tutaj. Windenberg News. Pierwsi osadnicy przybyli do Windenberga wieki temu. Przyciągnięci pięknem okolicy zbudowali swoje domy na stokach gór, korzystając z naturalnej obronności terenu. Staroświecka architektura miasta była imponująca. Wąskie kamienne uliczki prowadziły do pięknych kamiennych budynków o ozdobnych fasadach i dachach pokrytych czerwoną dachówką. Na wschód od miasta rozciągały się majestatyczne klify. Wysokie, strome skały opadały wprost do szmaragdowych fal Morza Zachodniego. To miejsce stało się miejscem pielgrzymek dla mieszkańców i turystów, którzy pragnęli podziwiać niezwykły widok i cieszyć się spokojem, jaki oferowały te klify. O, coś tu mamy, coś się zaczyna, Molly wlazłaś w kadr. Hello, hello. Chcę ci porozmawiać pewnie. O, zobacz tam, może zobacz na tej stronie. Dobra, posłuchajmy, co ona ma. Znaczy nie posłuchajmy, co ma do powiedzenia, tylko posłuchajmy jej i posprawdźmy jeszcze inną stronę. Brindleton Bay Newspaper. Nad brzegiem błękitnego Oceanu Spokojnego rozciągało się urokliwe miasto o nazwie Brindleton Bay. To miejsce było znane ze swojego malowniczego położenia, ale przede wszystkim z jego rybackiej tradycji, która sięgała setek lat wstecz. Rybacy z Brindleton Bay byli twardzi i odważni, wyruszając każdego dnia na morze, aby złowić świeże ryby, które dostarczały żywność całemu miastu. Jednak to, co czyniło Brindleton Bay jeszcze bardziej wyjątkowym, to tajemnicza wyspa oddzielona od miasta przez wąski kanał. Wyspa ta była otoczona przez mglistą aurę tajemnicy. Nikt nie wiedział, co się znajduje na niej, ponieważ dostęp do niej był ograniczony z powodu trudnych warunków nawigacyjnych i silnych prądów morskich. Tylko nieliczni odważali się próbować docierać na tę wyspę. Słuchajcie, coś to już bardziej jest bardziej obiecującego. Brindleton Bay.
Okej, ale myślę, że jeszcze za tych dwóch rzeczach <laughs> trzeba szukać w książkach. Czego szukać?
Inaplavar.
Co tam, Molly? Sprawdziłaś sobie też coś na telefonie? Ja, dobra, jak się już wcinasz ten kadr, to ja cię tutaj wezmę.
Ezali.
<laughs> Marii chce się siku, okej.
Shamandra.
Ale moja droga, myślę, że jeszcze jedną rzecz możesz też sprawdzić.
Gani Shuna. Barbenif.
Sulani Story. To miejsce było, zobaczcie, jak datowane, 1607, 1830. To miejsce było niezwykłe ze względu na swój ekstremalny klimat. Słońce świeciło tu przez większość roku, a temperatura była niemal zawsze wysoka. Jednak mieszkańcy Sulani nauczyli się dostosowywać do tego gorąca i czerpać z niego korzyści. Wielki wulkan nazwany Ognistym Smokiem dominował nad miastem. Co jakiś czas wybuchał, wypluwając lawę i pył w niebo, ale jednocześnie dostarczał urodzajną glebę, która pozwalała na uprawę egzotycznych roślin i owoców. Legendy o syrenach były częścią kultury miasteczka. W pobliskiej Zatoce Syren mówiono, że piękne syreny przybyły, aby zatrzymać błądzących marynarzy i podróżników. Opowieści o ich śpiewie przyciągały wielu odwiedzających, choć niewielu z nich miało okazję zobaczyć te tajemnicze historie. Istoty, matko jedyna. Ja już zaczęłam tutaj myśleć o tym, <laughs> że ta historia też jest tak samo niezwykła i myślę, może warta zobaczenia, poszukania szerzej właśnie, o co tam chodzi z tymi syrenami.
Apologizze. Fees Mon Sig. Arbe. Smishy.
Ale coś tu Maria jeszcze znalazła.
Yes.
Evergreen Harbor to tam, gdzie miała mieszkać nasza, nie Helenka, tylko Marta.
Now.
Don't say.
Miasteczko nosiło nazwę Evergreen Harbor i znajdowało się na wybrzeżu pięknej Zatoki Szmaragdowej. To miejsce było niezwykłe z powodu swojej malowniczej przyrody, która przyciągała zarówno turystów, jak i przemysłowców. Przemysł jednak rozwinął się w miasteczku, wprowadzając wiele zakładów produkcyjnych, które generowały zyski, ale również zanieczyszczały środowisko. Pierwsze oznaki problemów pojawiły się, gdy woda w Zatoce Szmaragdowej zaczęła tracić swą przejrzystość, a ryby stawały się coraz rzadsze. Mieszkańcy Evergreen Harbor byli zaniepokojeni i nie czekali bezczynnie. Lokalne organizacje ochrony środowiska powstały, by stawić czoła przemysłowym zanieczyszczeniom. Walka między przemysłem a obrońcami środowiska była zacięta. Organizacje prowadziły kampanie edukacyjne, organizowały protesty i starły się z przedstawicielami przemysłu w sądach. Jednak stopniowo udało się wprowadzić surowsze przepisy dotyczące ochrony środowiska i wymusić zmiany w procesach produkcyjnych, które redukowały zanieczyszczenie. Mieszkańcy Evergreen Harbor również angażowali się w ochronę swojego pięknego miasteczka. Organizowali akcje sprzątania plaż i terenów nadmorskich oraz promowali zrównoważony styl życia. Coraz więcej mieszkańców zaczęło korzystać z energii odnawialnej, a nowoczesne technologie pomagały w monitorowaniu jakości powietrza i wody. O, tutaj już poważna historia, ale ciekawe było się w sumie dowiedzieć tej historii właśnie terenu, gdzie miała mieszkać bohaterka naszego jesiennego domu dziecka.
Tongaby. Shabashu Panui. Abimi Shrozi. Roy.
Nie wiedziałam, że tak było hardkorowo i nadal w sumie nadal jest chyba.
Nor. Chip. Ro.
Okej, no ale Maria tutaj już znalazła, zobaczcie, jest pierwsza w nocy.
Barzo. Chanu. Ba. Robo.
Ja myślę, że już dziewczyny pójdą spać i poczekamy, może pojawi się któryś z naszego rodzeństwa.
Panda.
Słuchajcie, 5 rano, Molly idzie do pracy, a nikogo nie było. I to już druga noc z rzędu. Także nie wiem, co się stało, ale no na razie nie będziemy, no nie wywołamy ich na siłę, nie? O, jeszcze się przyspieszyło, Maria jeszcze śpi. Słuchajcie, także no nie ma co już tu czekać, bo na pewno nikt nie przyjdzie. Ja dziękuję, że to obejrzeliście. Troszeczkę popchnęliśmy naszą historię do przodu, zaczyna się robić coraz ciekawiej. Myślę, że w kolejnym odcinku już zaczniemy konkretniej poszukiwać, może nawet wybierzemy się do tych miejsc, żeby podpytać miejscowych, o co chodzi z tym aniołem morskim. A tymczasem jeszcze raz dzięki, że to obejrzeliście i do zobaczenia już za tydzień. Pa, pa!